Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami i suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, Adrian Cios, witaj.
Cześć, witam cię i twoich widzów.
Stary, czekaj, tylko sobie sprawdzę, czy się nagrywa dobrze. Dlaczego uderzyłeś Stracha? Już tyle ostatnio było bujek na tych konferencjach. Czemu to zrobiłeś? Drugi, chyba drugi raz.
A ja się, ja się nie będę nikomu podporządkowywał, no co z tego, kurwa, że było bój, nie obchodzi mnie to, jak, wiesz, śmieć, wiesz, że mi na rodzinę obraża mnie, tylu ludzi skrzywdził, wiesz, udało mu się niechcący wybielić przez moją nieuwagę, no i co z tego? Słuchaj, to jest człowiek, którego trzeba na każdym kroku walić na no i tyle, no mam swoje zdanie i co ktoś myśli innego.
Jak udało mu się wybielić przez twoją...
No wybielić mu się chyba tymi programami, że zrobił z siebie świętego, pod płaszczykiem, wiesz, demona wrednego.
Jak to jest, Adrian, że walczysz z osobą, która niby powinna być też tam gdzieś nielubiana, czytając niektóre komentarze, a to ty jesteś wygwizdywany i to na ciebie y, widownia w Gliwickiej Arenie krzyczała, żebyś po prostu wyszedł, już nie będę używał słów.
Słuchaj, no, jak klepiemy w ramię człowieka, który kurwa porywał ludzi, krzywdził e, i tak dalej, i kurwa no, wsypał swoich kolegów. Nie ludzi, którzy kogoś porywali, bo oczywiście to jest, ale ludzi, którzy z nim współpracowali przy różnych rzeczach i ich wsypał, no to o czym my kurwa gadamy? No to wiesz, jeżeli ci ludzie wspierają takiego człowieka, no to, to nie świadczy o mnie, nie?
Czyli rozumiem, jak na przykład ludzie krzyczeli, yy, czy byli po stronie Marcina Najmana, jak walczył z tobą, no bo Marcin był wtedy w tym swoim dobrym czasie, robił śmieszne rzeczy, ludzie go lubili.
To jest, słuchaj, powiem ci tak, Oświeciński to wiesz co jest?
No.
To jest taka kurwa, to jest gość, któremu plujesz na twarz, on mówi, że deszcz pada. Walisz go, kurwa, on stoi i się patrzy. To jest ciota i tyle. Nie ma honoru nawet ruszyć, oddać, kurwa, i w zwarcie. No to, to, to o czym ja będę gadał, no. Dobrze, i niech nadstawia łeb i będę lał, ile tylko będzie się dało, jak tak.
Nie jest ci trochę przykro, że tak cały czas widownia nie jest za tobą, tu za Jóźwiakiem, tu za Najmanem.
Nie. Nie, ja nie, powiem ci tak, nigdy, i kieruję to do widzów, nigdy w życiu nie chcę, żebyście mi bili brawo, nigdy. Macie gwizdać, kurwa, macie krzyczeć, macie mnie nienawidzić. Ja nie potrzebuję poklasku.
Chcesz być taką czarną owcą.
Oczywiście, że tak. Ja po prostu idę zawsze za swoim, idę za ciosem. Nie zmienię, nie jestem jebaną chorągiewką, nie zmieniam zdania. I nienawidźcie mnie, a jeżeli kiedykolwiek byście mnie polubili, to nie bijcie braw, po prostu zachowajcie ciszę, żebym mógł napawać się tym spokojem.
Nie no stary, ja nie wierzę, że nie jest ci przykro, jak, jak wszyscy krzyczą zawsze, żebyś, żebyś opuścił halę.
Nie. A ja zawsze wchodzę i, a ja wchodzę i wygrywam. I mam wyjebane. Stary, ja mam...
No, na, na razie, na razie wygrywasz wszystko.
No na, no, no, no na razie to rozmawiamy o tym, co...
<laughs> Na papierze, na papierze przynajmniej, według niektórych.
No rozmawiamy na, no rozmawiamy o tym, co jest e, o faktach.
No ale kurde, no tak po ludzku, nie, nie wierzę, że nie jest ci przykro.
Nie.
No Adrian, to jest niemożliwe. No każdy chce być trochę lubiany.
Nie, jestem kuloodporny. Stary, ja mam borderline'a, kurwa, jestem chory, co ma być przykro?
No stary, no nie, nie wiem, trzysta osób krzyczy, żebyś wyszedł, yy, na większych arenach też krzyczą, no, no Adrian, no nie jesteś lubianą postacią, nie?
Nie obchodzi mnie to. I nigdy nie będę i nie chcę być. Jasne?
Czy na tym chcesz budować swoją karierę, że ludzie cię nie, nie lubią, tak?
Nie, ja chcę, ja chcę budować karierę na byciu sobą.
No tak, no ale no, swoim zachowaniem zniechęcasz ludzi do siebie.
Jeżeli mnie nie, ale słuchaj, z jed, ale mnie, słuchaj, ja, ale ja to, słuchaj, powiem ci jedno, ja ci, ja ci, dobrze, ja ci powiem jedną rzecz.
Nie wiem w jaki sposób, bo ja nie jestem od tego, wiesz. Ja mówię to, co słyszę, nie? No.
Ja zawsze będę szedł za swoim, mam swoje zdanie, kurwa, i ja nie będę robił tak, żeby ludzie mnie lubili, Kosztem na przykład swojego, kurwa, jakiegoś zdania. Ja mam swoje zdanie, jeżeli komuś na przykład...
Mhm. Nie chcesz się przypodobać tak ludziom specjalnie.
Nie, nie, nie chcę się przypodobać. Nigdy nie chciałem i nie będę chciał.
Ale chodzi mi, wiesz, o takie ludzkie emocje, no bo kurde, no, no męczy, no bo Adrian, no bo to jest...
Nie męcz tym, no ale męczysz tym. No nie, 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 ja nie mam emocji. Ja nie mam emocji, stary. Ja jestem, ja jestem tak zniszczonym człowiekiem, ja nie mam takich emocji. Nie mam, ja jestem wrakiem. Stary, ja nie mam emocji, ani pozytywnych, ani negatywnych. Ja cały czas wszystko jest na jednym, neutralnie.
No dobra, niech ci będzie. E, Strachu powiedział, że ten cios, który mu dałeś podczas tego face to face'a, w ogóle go nie odczuł.
No tak, prawie go, kurwa, dobrze, że tam ochrona była, przecież go, kurwa, podłączyło delikatnie.
Tak?
Ja to, to pewnie kogo nie zabiłem też.
Ja ty jesteś, a ty jesteś mistrzem yy, lep podczas face to face'u.
Co, ja go...
<laughs> Chyba oddałeś najwięcej.
No tak.
Jóźwiakowi? Był, nie?
Najmanowi był oczywiście dwa razy Oświęcimskiego.
Jóźwiakowi, Najmanowi i Strachowi.
Ale nie za darmo, no, ja nikomu za darmo w łeb nie daję.
Znaczy już tutaj nie wnikam w to, to już widzowie ocenią. To chodzi mi o to, że jednak dużo tych ciosów oddałeś.
Tak.
Jakby tak zliczyć, to, to <laughs> nie wiem, czy nie więcej, jak z Pawłem Jóźwiakiem się ostatnio biłeś. Bo tam dużo ciosów nie padało, nie? W tej walce z Pawłem Jóźwiakiem.
Nie, nie bało. No nie, no bo co, ja wyszedłem wygrać walkę. I tyle, wygrałem.
A dziwi cię to, że ludzie byli jednak po stronie stracha, że jakby klaskali i tak dalej?
Nie. Nie, mam to gdzieś. Nie obchodzi mnie to, mam w to wyjebane.
Dobra. dwadzieścia kilo ponad różnicy, tak? Między wami.
Tak, tak.
Nawet Paweł Jóźwiak nie ważył tyle, tyle więcej. Marcin Najman chyba ważył, nie? Podobnie.
No ale Najman to jest kurwa klucha gruba, no.
No a tutaj strachu jednak jest dobrze wycięty jak na swój wiek, nie? Dobra muskulatura.
No dobrze, no co z tego.
Nie boisz się tych ciężarów?
Przestań, kurwa, pięćdziesięciojednoletni dziadek, kurwa, kurwa, który wygląda jak parowóz. Ciągnik, kurwa, zderzy się z małym samochodzikiem, ale tym razem mały samochodzik wyjdzie zwycięsko.
Dobra, Adrian, znowu się podczas programu słyszałeś z innym zawodnikiem, tym razem Kaczor B R S.
Nie, ka Kaczy jest śmieszna postać, wiesz, taki neutralny ziomek.
O co chodzi z Kaczorem?
Nie, nie, absolutnie nie mam nic do niego, w sensie takim, że mnie bawi ta postać. Ja...
Ale jednak musieliście usiąść troszeczkę dalej od siebie.
Nie, to nie dlatego, że on po prostu zmienił miejsce z prowadzącym, bo miał coś tam poprowadzić. Ja się dobrze bawiłem. To jaka postać jest potrzebna, była już dawno potrzebna, po prostu. Taka maskotka.
Czy nie masz nic do niego, tak?
Nie, no co ty, byku, co ty, Kaczor dzisiaj... Nie, dobra, nie, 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 nic nie jest dobrze.
Dobra. E, czy znowu możemy się spodziewać tego, że będziesz chciał obalać i na tym będziesz się skupiał, czy...
Nie wiem, nie wiem, nie, nie mogę ci tego powiedzieć, bo ja nie wiem, to zależy jak się walka potoczy, wiesz, może być różnie, nigdy nic nie wiadomo.
Dobra. E, ogłoszona została walka na klaucie Amadeusz Ferrari kontra Denis Załęcki. Jak ty oceniasz ten pojedynek? No bo wiele pojawiło się komentarzy, że jest to ustawione. Nawet kiedyś mi się wyświetlił taki shot, jak oni no dobrze się po prostu o sobie wypowiadają, nie?
No dobra, a, a, na, dobra, a nawet gdyby było, załóżmy, że tak jest, to co z tego? Ja bym obejrzał taką walkę.
Ja też, ale posłuchaj, ale bez sensu nakręcać spiralę nienawiści, skoro się lubią.
No i dlaczego? No to jest show biznes, stary, to jest show biznes, no.
No jak, no, nie, no ale wiesz, no to widać, że, no, że się, nie było tego zapalnika, nie?
No inaczej, inaczej, to tylko oni, powiem ci tak, tylko oni wiedzą, jak było.
Wiesz o co chodzi? Nie było zapalnika, który mógłby świadczyć o tym, że... Ale jak twoim zdaniem jest?
Szczerze, kurwa, właśnie to jest najlepsze, że nie mam kontaktu ani z jednym, ani z drugim i ciężko.
No. Nie, ale jak patrzysz z boku, czy twoim zdaniem ten konflikt jest ustawiony, czy nie? Twoim zdaniem.
Moim zdaniem?
No.
Jest kontrowersyjny, aczkolwiek też znam Amadeusza, jego tak czasem coś mocnego może nie wkurwić, a byle go co może mega odpalić, więc y, tu jest takie kurwa sinusoida, to on, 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 on też jest, wiesz, porąbany, więc tam w sumie chuj wie, co tam się w jego głowie pojawiło tak naprawdę.
No właśnie, to też jest, to, to działa troszeczkę, no to też działa, działa właśnie na korzyść tego, że jest to niby konflikt, no bo Denisowi Załęckiemu nie trzeba wiele powiedzieć, żeby, żeby się odpalił po prostu, nie? Ferrari też jest chyba taką osobą, że...
Tak, no dlatego uważam, że to jest w ogóle zajebiste zestawienie. Ja tą walkę chcę zobaczyć i ja...
A komu będziesz kibicował w tej walce?
Nikomu, nikomu, nikomu.
Nikomu? Ale ty już neutra- neutralne masz stosunki.
No na ten moment, na ten moment po prostu neutralne, no i dlatego powiem ci tak, dla mnie to jest człowiek, którego traktowałem jak rodzinę, a o rodzinie albo dobrze, albo wcale.
O, właśnie, ostatnio mi się rzuciło w oczy, że Natan Marcoń gdzieś tam szpilkę ci wbił.
No to to jest Natan, kurwa.
No nie ma takiego pokazywania, to jest pytanie kontrowersyjne.
Nie, wiesz co?
Nie, no ale wiem cię, bo ostatnio jak ciebie pytałem, po, po, jak ciebie pytałem, to, to, powie, to powiedziałeś, że nic do niego nie masz i to mnie zaskoczyło, bo ja słyszałem, że jednak...
O Jezu, ale Natan nawet, ale słuchaj, dobrze, ci powiem, to ci powiem jedno. Bo ja z nim gadałem, no ja z nim normalnie rozmawiałem.
To czemu on, on tak brzydko do ciebie powiedział?
No to tak, tak brzydko powiedział, a tak, wiem, o co ci chodzi.
Ale wiesz, o co mi chodzi? Bo ja ci, bo...
W sensie to, ta, ten, w tweet, tweet, tak?
Chyba tak, no.
No tak, wysłałeś mi, no dobra. Y, takie coś wiecie, ja to zlałem, mówię, jest, wiesz, jest jaki jest, a parę dni temu ten, coś tam do mnie napisał normalnie. Więc to, to jest Natan po prostu.
Czyli co, podkręca, a nie ma, nie ma do ciebie nic, tak?
To, wydaje mi się, że tak, no jeżeli ma, no to... No nie oszukujmy się, no... no jeżeli, no to ja ci powiem tak, jeżeli by cokolwiek miał, to ja biorę oktagon, wkładam go do środka, składam z czterech części i po nim skaczę.
No jeżeli ma, to jest już potencjał na kolejny pojedynek, no.
No o czym my gadamy w ogóle, no przestań.
Aż tak? Tak łatwo?
No ładno. Ja nie mam nic do niego, no ale nie, nie bez przesady. No, Natanem powiem ci tak, jeżeli byłaby przerwa między walkami, żeby z, oktagon zmieść, no to... No to się zgłaszam, no.
Dobra, to czekamy, czekamy na walkę.
Pozdrawiam, trzymajcie się.
Pozdro, dzięki.